13 lipca miały miejsce XIX. Międzynarodowe Mistrzostwa Polski Górali Karpackich w koszeniu łąki. W malowniczej scenerii na terenie agroturystyki U Gazdy nie zabrakło zawodów w koszeniu łąki, ale również konkurencji dojenia kozy, toczenia bala. Miały miejsce także pokazy kulinarne, animacje dla małych i dużych, warsztaty rękodzielnicze oraz występy kapel ludowych.
Dzień dobry, szanowni państwo. Moje nazwisko Bogusław Lalik, Stowarzyszenie CPS Fabryka. Jesteśmy w gospodarstwie agroturystycznym U Gazdy, gdzie odbędą się 19. Międzynarodowe Mistrzostwa Górali Karpackich, dofinansowane z budżetu Samorządu Województwa Śląskiego w ramach promocji wojewódzkiego programu Owca Plus do roku 2027. Co Państwo tu zobaczycie? A więc przede wszystkim promocję tego, co było dawniej, kiedyś, czyli tego dziedzictwa kulturowego wsi, dziedzictwa pasterstwa, dziedzictwa góralszczyzny. Będzie koszenie łąki kosą ręczną, będzie dojenie kozy dla dzieci, będą pokazy dojenia krowy, są różne warsztaty snycerskie, serowarskie, warsztaty filcowania, animacje dla dzieci, a więc całe mnóstwo atrakcji. Na koniec zobaczymy dwie kapele góralskie, które będą prezentowały strój, muzykę i instrumentarium górali śląskich. A więc jest to wszystko, czego potrzebuje dobra impreza promująca dziedzictwo kulturowe Beskidu Śląskiego i Żywieckiego. Także zapraszamy na kolejne, przed nami w przyszłym roku 20., a więc rocznica. Rocznica jest patronat marszałka województwa śląskiego Wojciecha Saługi i patronat starosty cieszyńskiego Janiny Żagań. Zapraszamy Państwa do agroturystyki U Gazdy. Organizatorem jest CPS, Stowarzyszenie. Dobrze się bawcie. To jest kategoria kobiet i mężczyzn. I tutaj główna nagroda za pierwsze miejsce zarówno w kategorii kobiet i mężczyzn wynosi w tej chwili 700 zł.
I kolejno 400, 300, a więc ta pula nagród jest dosyć spora. Oprócz tego są nagrody również w dojeniu kozy i w toczeniu bala, które jest konkurencją drużynową. Drużyny są trzyosobowe. Pula nagród to jest 4,5 tysiąca złotych. Jeżeli chodzi o koszenie łąki, są zarówno ci stali bywalcy, którzy tutaj przyjeżdżają, są to osoby, które były na Mistrzostwach Europy, Mistrzostwach Świata w koszeniu łąki, które odbywały się w Austrii i w Niemczech i tam również zajmowały wysokie lokaty. Co roku przybywa nam nowych. Są ludzie z Opolszczyzny, z Makowa Podhalańskiego, z Suchej Beskidzkiej. Co roku występuje tych zawodników w koszeniu pomiędzy 15 a 20. Również, tak jak mówię, mamy kategorię kobiety i tutaj kobiety również są. Zawsze tych pięć kobiet startuje w tej konkurencji koszenia. Jest to bardzo atrakcyjne i widowiskowe i mam nadzieję, że Państwa zachęci do tego, żeby uczestniczyć w tym wydarzeniu, które ma nie tylko walory takie promocyjne i walory kulturalne tego dziedzictwa kulturowego wsi polskiej i dziedzictwa kulturowego Beskidu Śląskiego, ale również turystyki krajoznawczej, przepięknych widoków, które tutaj możemy zaobserwować, bo jak podejdziemy troszkę do góry, to zobaczymy cały Beskid Śląski. Także zapraszamy Państwa bardzo serdecznie do nas.
Możemy w linii startu ustawiać też jako widzowie i oczywiście jako zawodnicy. Zapraszamy powolutku.
No, Zygmunt Greń się nazywam. Jestem
Który to już raz tutaj?
19 raz, 19 raz tu koszymy tą łąkę u Andrzeja Cieślara. Ja to kiedyś wymyślił tą imprezę i sprzedał ją mi Andrzejowi i tak to się udało, że 19 razy my tu koszymy, bo chodzi o to, żeby tą promować jakąś tą, to koszenie takie nasze, bo to po dziedzinie chodzą tu te piły takie, no, znaczy te kosy <laughs> normalne, te huczą strasznie, a tu to tylko szy, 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 szy i fajnie i się kosi. I kiedyś my robili takie zawody, że ścigaliśmy się z kosą spalinową i my to wygrali. Z tą kosą spalinową.
Jak warunki teraz pogodowe i tutaj trawy do tego typu konkurencji?
Nie, no jest, teraz jest super, bo trochę to zaległo, ale jest super, bo jest mokro. Zawsze jak się kosiło, to się kosiło po tym, kosiło się po rosie. Rano wstawało się tam o 5 czy o 4 rano i szło się kosić po rosie i to było najlepszy pokos. Także to
I tu w konkurencji to jest jaki odcinek?
2 minuty się kosi. No i się szerokość powierzchni koszenia się liczy, no i jeszcze się sprawdza, ile tam muzykantów jest, czyli tych stojących tron. <laughs> Potem to obliczają sędziowie, oczywiście najważniejsi, główny gazda Andrzej Cieślar sprawdza to i potem są, czas jest mierzony, bo to czas i powierzchnia, nie? Się liczy.
No w trakcie tych 19 imprez już były jakieś osiągnięcia?
No, znaczy nie, nie, oni są lepsi ode mnie.
Podium było?
<laughs> Najpierw Andrzej wygrywał Cieślar, bo jak ten to... Ale teraz nie chcę startować, bo jak zawsze wygrywał. No. Kiedyś to było tak, że tutaj nawet taki gościu z Kamesznicy jeździł, co miał ponad 80 roków i nas wszystkich wykosił. Miał taką technikę.
To nic, życzymy tutaj powodzenia i kolejnej udanej imprezy za rok jubileuszowej.
<laughs> No dziękuję bardzo. 20 to już będzie w ogóle szał.
Tak.
Chcemy te zawody, bo to właściwie są międzynarodowe, bo to jest Mistrzostwa Górali Karpackich, czyli chodzi o Czechów, Słowaków, Rumunów, Bułgarów, ten cały łuk karpacki, nie? No jak nam się to uda pościągać, no to tylko że kasa, no. Przydałoby nam się, żeby ktoś sypnął, jakiś sponsor, żeby był to w ten czas.
A co ma wpływ na dobry wynik koszenia? Klepanie tam czy jakieś
<clears throat> Znaczy, dużo czynników jest, to jest tak klepanie tej kosy, wyostrzenie jej, bo to są różne rodzaje tych osełek, to musi być na gładko. Gładko osełka taką już końcowo. Oprócz tego ustawienie tej kosy też, no i oczywiście technika, nie? To jest podstawa, ta technika, żeby tę kosę tak ułożyć, żeby ona nie szła w dół, tylko w górę, żeby nie było kopania, żeby nie brała ziemi, tylko kosiła i równo musi iść po zolu, tak po naszemu, nie? I w ten czas to jest pięknie, nie? Bo to idealnie jest wykoszone.
Zawodnicy będą kosić 2 minuty. Dobrze mówię? Gotowi. Bardzo bym prosił, żeby zachować bezpieczeństwo. Nie podchodzimy w trakcie zawodów. Zawsze za zawodnikami albo z boku. Nie schodzimy na prawo, żeby też nie pochodzić po trawie, żeby kolejni zawodnicy mogli też równo startować. Skoro to wszystko już powiedzieliśmy, to szanowni państwo, proszę bardzo, razem ze mną odliczamy od 3 do 1. 3, 2, 1, zaczynamy! I ruszyli zawodnicy.
O Jezu, to mokre.
Kochani, będziemy grać tak z tego, spod namiotu. Kapela Maliniorze teraz zagra na początku, żeby tak jakby obudzić nas muzycznie. Po kapeli Maliniorze, po trzech utworach, ogłoszenie wyników, a potem w dziurze pogodowej idziemy kosić. Zaraz powinno przestać padać.
Skąd ja mam wiedzieć? Nie wiem.
Co? Aha. Tam mają bardziej takie fajne zielone smycze i takie odblaskowe. Tam jest piwo i wszystko. Jest tam duża kolejka. Tak ładnie wygląda. No super jest.
Zdjęcia brak.
Ale pani ma jest jedna. Mm. Mm? Wyjściu, taki trochę jak nasi sąsiedzi mają, tylko krótsza sieczka. No tutaj to na pewno niektórzy to nawet i wilki mogą być.
Ja.
Też to pewnie ładnie. <laughs> Wydajny. <laughs>
Może ja drugą.
A wróci, bo kocha. <laughs>
Nie mam nic. Smaczki mam.
Można się dogadać, no pewnie. To się nic nie dzieje, bo tu panie fajnie zapisy na te konkursy różne mają. Te zawody. Nie wiem, czy tu pogotowie stoi. Jak ja bym wziął kosę do ręki, to na pewno...
Ja myślałam, że przynajmniej koza będzie prawdziwa do dojenia.
No i gdzie możesz dzieciom dać prawdziwe zwierzę, żeby męczyli? No albo dorośli mieszczuchy, które pierwszy raz kozę w życiu widzą. To można uszkodzić to jednak, zapalenie wymion. Fajny pomysł. Ciekawe, czy to jest tylko tak w sezonie, czy to coś bardziej takiego.
Szóstkę dała, żeby tańcowała, szóstkę wzięli, ona dalej stoi wzięli, szóstkę dała, żeby tańcowała, szóstkę wzięli, ona stoi tu.
Hanka, czarna nie siadaj se u potoczka, Hanka, czarna oczka, nie siadaj se tam, bo cię tam zabierze woda, byłoby cię dziewczę szkoda. Hanka, czarna oczka, nie siadaj se u potoczka, Hanka, czarna oczka, nie siadaj se tam. Hanuliczka u potoczka stoła, czarnym oczkiem na mnie się dziwała. Nie dziwaj się, Haniczko, na mnie, bo że sama powiedziała, że nie pójdziesz za mnie.
Bo żeś sama powiedziała, że nie wyjdziesz za mnie.
Daj se poznanka na tę wodę i na Janka, daj se poznanka, nie zawierzaj mu, bo jak mu będziesz wierzyła, do roku będziesz bawiła. Daj se poznanka na tę wodę i na Janka, daj se poznanka, nie zawierzaj mu.
Dziękujemy bardzo. Kapela Maliniorze nie przestaje grać, ale na chwileczkę robi przerwę taktyczną, ze względu na to, że chcielibyśmy też ogłosić wyniki. Więc teraz tu bym prosił o pomoc i wsparcie, czyli dyplomy, które są przygotowane na ogłoszenie wyników z dojenia kozy, która się odbyła bardzo ładnie. Młodzież świetnie reprezentowała tutaj siebie samą i walczyła do końca. W dojeniu krowy było ciekawie, bo i młodzież, i starsi pokazali, jak można doić. No starsi tutaj naprawdę byli doświadczeni, więc te wyniki tylko rosły i pobijały rekordy. Czy mamy dyplomy? Tak patrzę tutaj na dział organizacji i już zaraz powinniśmy dostać i zaraz będziemy wszystko wiedzieć. Co prawda ci, co brali udział, już mniej więcej przeczuwają sytuację, ale teraz, żeby było jasność, no to już teraz.
Zaprośmy przedstawicieli dyrektorów Urzędu Marszałkowskiego, wójta gminy Brenna, przedstawiciela powiatu, pana Jerzego. Mam tu zrobić za ciebie? Proszę. A więc zapraszamy do wręczenia nagród przedstawiciela starostwa, członka zarządu powiatu, pana Jerzego Pilcha. Tutaj jest wójta gminy Brenna. Panie wójcie, zapraszamy tutaj pana Andrzeja. Jest. Pana dyrektora Roberta Karpetę i pana dyrektora Tomasza Klęczara i przedstawiciela Armiru, pana Andrzeja Lasonia. Są wszyscy, więc będziemy podawać tutaj dyplomy. Proszę Szymonie, po kolei tutaj.
W takim razie, to teraz tak. Momencik. O! Zaczynam od pierwszego miejsca w kategorii dojenia kozy, a tutaj dyplom i nagroda wędruje do Krystiana Mytyka. Krystian Mytyk.
I teraz oficjalnie już wręczenie trosz.
Proszę bardzo.
I tutaj słuchajcie, uścisk od dyrektorów, prezesów, przedstawicieli wszelkich instytucji, które tutaj są razem z nami. Także Krystian w centrum uwagi, tych najważniejszych ludzi poznawaj. Tam już tutaj przy łóżku, tutaj słuchaj, kierownicy, dyrektorzy, wójtowie.
A teraz odwróć ten dyplom do zdjęcia.
No i chodź, idź tam do tych.
O, i teraz będziesz miał zdjęcie.
O.
Informacja dla rodziców. Drodzy rodzice, teraz jak już odbierzemy, idziecie pod niebieski namiot i tam już odbieracie razem z podopiecznym nagrodę.
O.
Dobra? Uwaga! Za zajęcie drugiego miejsca w kategorii dojenie kozy Martyna Pilch. Zapraszamy. I tutaj już oficjalnie już i gratulacje. To popatrz, że masz całą śmietankę, słuchaj, która chce ci...
Chodź tutaj koło nas, chodź tu bliżej, wiesz, bo robią zdjęcia, to tak fajnie.
Dobra, i teraz jakby jeszcze uśmiech, zdjęcie. Dobra. I jeszcze jedną osobę serdecznie chcę zaprosić za zajęcie trzeciego miejsca w kategorii dojenie kozy, Antonina Pil. Jest pani Antonina?
Tak jest, właśnie.
Ale pan Sławek niech się nie cofa za bardzo, bo tu jeszcze też chcielibyśmy z pana Sławka wspomnieć. Antonina zajęła trzecie miejsce w dogrywce, ale panie Sławku, pan Sławek z Antoniną walczyli o trzecie miejsce. Pan Sławek miał świetne wsparcie, walczył do końca. Niestety dwa razy mu upadła wiaderko nie z mlekiem, ale z wodą, ale za zaangażowanie chcielibyśmy dać Ci wyróżnienie za udział w Międzynarodowych Mistrzostwach Górali Karpackich. Także zapraszamy Cię serdecznie i tutaj też uścisk i tak symbolicznie podziękowanie dla Ciebie za ducha walki. Także rodzicom też gratulujemy, że takiego ducha walki zaszczepili. Nie poddawał się kolega, walczył do końca, to też trzeba promować, to też o czym trzeba mówić.
No dać, chodźcie, idźcie tam. O.
Uwaga, tutaj ta trójeczka się już szykuje do zdjęcia, a jeśli chodzi o dojenie krowy, chcemy wyróżnić osoby, które się wyróżniły, pokazały się z najlepszej strony. I teraz tak. Pierwszą osobę serdecznie zapraszamy, Marta Falana. Marta, tak jest, pięknie. Razem z siostrą świetnie sobie poradziły, naprawdę.
Ja może tak, siostra jak ma na imię? I Oliwię Falanę też chcemy zaprosić od razu, razem z siostrą, bo one miały ten sam wynik, słuchajcie. Spośród najmłodszych chyba miały najlepszy wynik, także tym bardziej wyróżnienie. No i ważne, żebyście obok siebie stały, bo to jednak pokazałyście, że siła sióstr jest... A są w ogóle z Rudy Śląskiej. Z krowami za bardzo wcześniej nie miały nic do czynienia, mama im też nie podpowiadała, jak trzeba doić. A dziewczyny podeszły do tego naprawdę zaskakująco dobrze. Także tym bardziej słowa uznania. No ale <laughs> wyróżnienie dla naszego lokalnego harpagana. Karolina Maciejowska! Za udział, za piękny wynik. Proszę bardzo, Karolina, dla ciebie. I tutaj uściski. Wójta przegoniła. <laughs> Inni nie sprawdzili się, więc jakby nie wiemy, czy byś ich przegoniła, ale tutaj świetnie sobie poradziłaś. Ale tutaj też zaraz za nią Marcin Miech. Też świetny wynik. Pan Marcin jest? Gdzie jest pan Marcin? On już poszedł kozę próbować. To będę prosił, żebyś przejęła w jego imieniu, bo wyście byli razem tam, także tutaj przekaż mu, że... Dobra. I mamy wszystkich, ja? Mamy wszystkich, słuchajcie. Dziękujemy wam bardzo. Także teraz powolutku organizujemy się na koszenie. Dajcie nam 5 minut i za chwileczkę dostaniecie hasło do grupowego wymarszu, tam gdzie będziemy już prowadzić zawody. Zawodnicy, szykujemy się do działania. Sędziowie, organizatorzy, dojadamy i też się szykujemy do działania. A was, kochani goście, 5 minut cierpliwości i już ruszamy na miejsce zawodów. Tych